Witaj, Robercie, czym się zajmujesz?
Jestem fotografem i jestem też light painterem. Jestem osobą, która kreuje za pomocą światła obrazy na matrycy aparatu.
Przeczytałeś moją książkę HIQU Art and Photo Print – Strategia sprzedaży dla artystów i fotografów oraz korzystałeś z konsultacji indywidualnych ze mną. Wymień jedną, dwie kluczowe czy informacje, czy rzeczy, które wpłynęły na Ciebie jako artystę, na Twoją twórczość może.
Zmiana postrzegania jakości samych prac, które powinny być wystawiane w galerii. Główna część wiedzy, którą miałem wcześniej, polegała na tym, że była to wiedza popularna, a tu trzeba jest podejść w kompletnie nowy sposób do wydruków i do przedstawienia prac w samej galerii.
Co byś powiedział osobie, która ogląda to wideo i właśnie myśli nad podjęciem współpracy ze mną?
Jak najbardziej rekomenduję współpracę z Tobą. Całość naszej współpracy sprawiała mi wielką przyjemność, jak również bardzo wiele się nauczyłem od Ciebie.
Bardzo dziękuję. Tak naprawdę co w Twoim sercu jest na temat naszej współpracy?
Okej. Dobrze, wiesz, że w tym momencie to nie o tym, <laughs> nie o tym, tylko ja po prostu mam biały.
A szczególnie, że nawet mieliśmy kilka dyskusji, takich z pięć, które...
Tak, tak, oczywiście. Ale wiesz co, ale to zawsze uczy czegoś nowego i uczy podejścia.
Napisz w komentarzu lub w wiadomości do mnie tak, a otrzymasz link do potencjału HIQU Art i Foto Rynek i darmowych treści lub hasło rakieta, jeśli interesuje Cię indywidualny program wdrożeniowy HIQU Art i Foto Rynek Pro.